Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego klasycznego niedzielnego strzelania i było to ostatnie strzelanie, gdzie mieliśmy jeszcze trochę śniegu, znaczy ostatnie tej zimy.
Start, start, start.
Scenariusz, jaki aktualnie rozgrywamy, to walka o liczniki, czyli podział na dwie strony, na środku jest jeden licznik, bo w sumie niedużo graczy. No i jak łatwo się domyśleć, wygrywa drużyna, która zdobędzie więcej punktów na liczniku. Licznik jest w trybie dominacji, więc trzeba podejść, przytrzymać przycisk przez około dziesięć czy jedenaście sekund i wtedy drużyna dostaje punkcik i przez dwie minuty licznik jest zablokowany, nie można go ponownie kliknąć. Rozpoczęliśmy grę i jak najszybciej trzeba się dostać do licznika. Niestety przeciwnik jest troszeczkę szybciej.
Ostrożnie, Saiko ma pewnie oczy na licznik. Saiko z lewej minus, Saiko z lewej minus. Sorry Saiko, jeżeli w banie, ale tylko głowa ci wystawała. Okej, licznik przyjęty, fajnie jakbyśmy do przodu poszli do następnych osłon.
Do licznika udało nam się dostać, niestety nie za bardzo możemy podejść pod sam licznik, bo cały czas na ścianie lasu za nim jest sporo przeciwników.
Replika! Hit!
Najpierw dostałem replikę, a chwilę później już w korpus, więc trzeba lecieć do respa.
Paśnika zdjęli się, to tam próbujcie się dostać, powinno być czysto w miarę na razie.
Odrodziłem się i jak najszybciej staram się wrócić na pole gry, bo ogólnie dostaję informację, że idzie nam ciężko i chyba przeciwnik dopadł już do licznika.
Saiko jest gdzieś po prawej, nie jestem w stanie go zlokalizować. A licznik teraz to oni kliknęli, czy my?
Czyli oni. Ponownie paśnik dobiegł do licznika i próbuje go trafić, ale skubany unika kulek, chowając się za tym drzewem. No, następnym razem będę licznik wieszał na cieńszych drzewkach.
Paśnik przejął, wycofał na prawą.
Czyli na razie przeciwnik zdobywa punkty, a my nie.
Paśnik i saiko blisko środka. Po prawej lekko.
To nasz.
Uważaj, ojciec przed tobą, lekko od lewo jest saiko i Paśnik razem.
I znowu Paśnik dał radę kliknąć sobie licznik. No szkur...
Sorry!
No, tym razem udało się zablokować wciśnięcie licznika.
Żeber podchodził, ale ch chyba wyjmujemy powoli. Saiko zdjął swojego i zszedł. Paśnika zdjęto.
Powoli, aczkolwiek systematycznie oczyszczamy teren i pomaga nam Saiko, który jest w przeciwnej drużynie, bo zdejmuje swoich i to on musi wtedy zejść, a jednocześnie zdradza nam pozycję przeciwnika. Więc dziękujemy, Saiko, byłeś pomocny. No i tutaj wreszcie udaje nam się zająć licznik, zabezpieczyć i możemy zacząć nabijać punkty. Tylko przeciwnik ma już cztery.
Jest coś tam w okolicy licznika? Bo ja jestem mocno na prawo przesunięty do przodu. Idą lewą stroną za wąwozkiem, za wąwozem nie widzę ich.
No, pod licznikiem czysto, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Dobra, nikogo innego pod licznikiem od nas nie ma, więc muszę się sam pofatygować. No, strzelanie z jednej ręki, bo drugą wciska się licznik, raczej nie jest proste, ale da się. Szkoda tylko, że ostatecznie trafiłem tylko w replikę.
O, hit! O ja! Ach, luz. Ach.
No to wracamy na respa. Ale dwa punkty są, przeciwnik dalej na czterech.
Z prawej straciłem żebera, ojciec.
Dobra, wracamy i dostaję informację, że nasi znowu wypchnęli przeciwnika, czyli teren względnie zabezpieczony. Idziemy pilnować licznik. I kolejny punkt dla nas.
Tak, właśnie żeber kliknął, właśnie żeber kliknął. Ojciec, ojciec, ja i żeber jesteśmy wysunięci do przodu, gdzie jesteś? Tak, przydałby się kogoś, kto by nam klikał za naszymi plecami. No dokładnie, tylko nikogo nie ma za nami. Ja się mogę cofnąć, ale wtedy odsłonię prawą, nie?
Okej, przeciwnik na blisko, stanowczo za blisko dla D M R.
Hit!
No, nie powinienem się odwracać na ten dźwięk po lewej.
Czekałem, aż mi za drzewo wyjdziesz z pistoletem. Za blisko, żeby cię z długiej walić.
No ale co, wracamy i próbujemy dalej nabijać punkty. Z dobrych informacji nasi cały czas klikają, nawet pod moją nieobecność. A saiko cały czas zdejmuje swoich. Dziękujemy.
Co, dzisiaj saiko jest nasz M V P?
Co więcej, w przeciwnej drużynie często słyszeliśmy, że to była standardowa procedura. No to znowu na respa.
Lewa za nasypem! Uwaga, saiko między respem a licznikiem, jakieś pięćdziesiąt metrów od licznika. W kierunku ich respa, bezpośrednio na wprost. Okej, nasz zdjął saiko. Paśnik zdjęty, czy nie? Żebel, przed nami jest jeszcze jeden nasz, więc powinno być w miarę bezpiecznie. Hit! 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 Dobra, ojciec Żebel przed chwilą przejął licznik, więc trzeba szybko się dostać. Paśnik jest zdjęty z lewej. Ojciec coś ci obiega mocno lewą. Lewą cię mocno obija, obiega szczytem. Chyba że to nasz.
Nasza ekipa została wypchnięta spod licznika, ale mamy tam już chyba z sześć czy siedem punktów, więc naprawdę sporo. No i jednocześnie mamy pozycję do obrony tak, aby przeciwnik nie dał rady kliknąć.
Ulat pięćdziesiąt od licznika w prawo. Nie dopuszczam ich do niego. Na środku na pewno oni siedzą w krzakach. Niestety nie jestem w stanie ich wypatrzyć, ani za bardzo mogę się ruszyć. Żeber jest lekko z lewej. Obawiałbym się, że oni mogą nas lewo obchodzić tam z od wąwoziku, więc uważajcie. Uważaj, tam był jeden wcześniej. Jakieś sześćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt przede mną, tam był jeden, więc uważaj.
Jako że nasza ekipa już się praktycznie cała odrodziła, to postaramy się przesunąć leciutko do przodu. Powoli, ostrożnie, nie wolno się śpieszyć.
Kurde, jaki impas. Ojciec, ja się przesuwam do przodu.
No ostatecznie zajęliśmy znowu licznik i jedna osoba od nas cały czas klikała, więc zbierała punkciki, natomiast przeciwnik nie był w stanie się przebić.
Ojciec przykliknij. Dobra, tutaj był.
W efekcie udało nam się nadrobić stracone punkty w początku scenariusza i dodatkowo dozbierać nawet górkę.
Ja zauważyłem ruchy, zastanawiam się, czy to ty, czy wróg. Dobra, to kończymy, kończymy.
Czyli reasumując, udało się wygrać.
Koniec!
I na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia ponownie.